I druga sprawa, już o której tam kiedyś też wspominałem na wcześniejszych sesjach, dotycząca właśnie wykluczenia społecznego osób niepełnosprawnych. Chodzi mi o miejsce lokalizacji Bartoszyckiego Centrum Informacji. To jest no, miejsce kompletnie niedostępne dla osób niepełnosprawnych. Ja uważam, że ta siedziba powinna się znajdować w budynku właśnie dworca. Idealne miejsce, tak, gdzie osoby przyjeżdżające tak przyjeżdżają, mogłyby zasięgnąć informacji. Przy okazji mielibyśmy też częściowo rozwiązany problem, no może nie wiem, czy nie powinienem o tym mówić, z czekaniem na autobusy, tak, osób podróżnych, no bo Bartoszyckie Centrum Informacji jest otwarte do godziny piętnastej, tam byłyby komputery. Osoby, które gdzieś tam by przyjechały, mogłyby poczekać w ciepłym pomieszczeniu i mielibyśmy częściowo tak, jak gdyby tą drugą kwestię, którą tutaj pan Witek Darski walczył, tak, i no, częściowo rozwiązaną, także to by było naprawdę piękne rozwiązanie. No, nie wiem, czy nie powinienem o tym mówić, z czekaniem na autobusy, tak, osób podróżnych, no bo Bartoszyckie Centrum Informacji jest otwarte do godziny piętnastej, tam byłyby komputery. Osoby, które gdzieś tam by przyjechały, mogłyby poczekać w ciepłym pomieszczeniu i mielibyśmy częściowo tak, jak gdyby tą drugą kwestię, którą tutaj pan Witek Darski walczył, tak, i no, częściowo rozwiązaną, także to by było naprawdę piękne rozwiązanie. Czy można było się nad tym problemem po prostu pochylić i, i tak zrobić? No bo teraz z tego co wiem, to tam niewiele się dzieje, tak? Mamy niby y, przystanek, tak, y, ale tam w zasadzie no to nie ma tego przys- przystanka, tak?
Rozumiemy.
No poczekalni wiadomo, nie, nie zrobimy tak, bo po dwóch tygodniach drzwi zostaną wyrwane i...
Rozumiem.
A to by był tak, pracownicy by byli, tak, jak gdyby nadzorowaliby to wszystko.
Rozumiemy.
Dobrze, to tyle z mojej strony.
Wszystko jasne.
Dziękuję.
Wszystko jasne. Może jeszcze pan Witold nie odpowiesz? Dobrze, to proszę. Dobrze.
Jeżeli chodzi o B C I, myślę, że to znowu byłoby jak, jak ówcześnie bardzo długa dyskusja, więc ja na razie nie odpowiem na to pytanie. Bardzo przepraszam.